Kiedy mówimy o oczyszczaniu, najczęściej myślimy o wodzie, ogniu, dymie kadzideł. Ale ci, którzy znali prawdziwą naturę świata, wiedzieli, że wszystko wraca do ziemi. To ona jest początkiem i końcem każdego rytuału. Ziemia nie ucieka jak powietrze, nie płonie jak ogień, nie znika jak woda. Ziemia trzyma, przyjmuje, rozumie. W słowiańskich tradycjach mówiono, że oczyszczenie nie kończy się wtedy, gdy coś odchodzi z człowieka, ale dopiero wtedy, gdy ziemia to przyjmie, bo tylko ona ma moc przemiany bez walki. Ziemia, strażniczka granic, jest jak matka, która nie ocenia swoich dzieci. Przyjmuje wszystko, błoto i złoto, łzy i ziarno. Wszystko, co do niej wraca, zamienia w życie. Dlatego w każdym rytuale, który naprawdę działa, ziemia jest ostatnim ogniwem. Kiedy człowiek wypuszcza z siebie ciężką energię, to właśnie ona przyjmuje ją do swojego łona i rozpuszcza. Nie odsyła, nie odbija, rozkłada na proch, aż staje się czystą esencją. To dlatego w dawnych obrzędach zakopywano przedmioty po rytuałach: jajka, nici, gliniane garnki, popiół, sól. Nie dlatego, że wierzono w przesąd, dlatego, że rozumiano proces. Ziemia kończy to, co rozpoczął człowiek. Każdy z nas nosi w sobie kawałek ziemi. Nasze kości, mięśnie, skóra to wszystko jej dar. Dlatego, gdy odcinamy się od niej, choruje ciało, a gdy wracamy do niej, wraca zdrowie, siła i spokój. Ziemia w nas to stabilność, odporność, zdolność do regeneracji. Jeśli tracisz kontakt z ciałem, z rytmem dnia i nocy, jeśli żyjesz tylko w głowie, twoje pole traci ugruntowanie, a wtedy wszystko obce łatwiej się przyczepia. Oczyszczanie to więc nie tylko praca z energią, ale powrót do ciała, do dotyku, do realności. Bo tylko w materii można się naprawdę zakorzenić. W naturze ziemia nie hałasuje, nie mówi, nie błyszczy, a jednak w jej ciszy dojrzewa wszystko, co żywe. Ogień transformuje gwałtownie, woda unosi i płynie, powietrze rozsiewa, ale ziemia przemienia w milczeniu. To właśnie dlatego jej działanie jest najgłębsze, niespektakularne, niebłyskawiczne, ale trwałe, spokojne, pewne. Człowiek, który uczy się oczyszczać przez ziemię, zaczyna mówić mniej, a czuć więcej. Zaczyna rozumieć, że milczenie też jest modlitwą, że czasem, by się uzdrowić, wystarczy usiąść na ziemi i po prostu oddychać.
W pracy z larwą to właśnie ziemia jest najpotężniejszym sprzymierzeńcem, bo larwa żyje w ruchu myśli i emocji, a ziemia nie myśli, nie reaguje, nie boi się. Ona po prostu jest. Kiedy człowiek dotyka jej bosymi stopami, kiedy czuje ciężar gruntu pod sobą, larwa traci punkt zaczepienia. Nie może przetrwać w stabilności. Ziemia nie walczy z larwą, ona ją rozpuszcza. Tak jak deszcz wsiąka w glebę i znika bez śladu. Jak włączyć ziemię do rytuału? Nie trzeba wychodzić w góry ani budować ołtarza. Ziemia jest wszędzie. Możesz zaprosić ją do każdego działania. Podczas oczyszczania stawiaj stopy na ziemi lub choćby na garści gleby w misce. Po rytuale zakop wszystko, co przyjęło energię: jajko, popiół, sól. Gdy czujesz ciężar, usiądź na ziemi i oddychaj, aż poczujesz, że napięcie spływa. I najprostsze ze wszystkiego. Dziękuj ziemi codziennie, dotykając jej dłonią, bo wdzięczność jest najlepszym sposobem oczyszczania. Ziemia, pierwszy i ostatni żywioł. Wszystko, co istnieje, rodzi się z niej i do niej wraca. Dlatego w oczyszczaniu zawsze mówimy: ziemia przyjmie i przerobi. To nie tylko piękna metafora, to prawda o energii. W każdej emocji, nawet najcięższej, jest pierwiastek życia. Ziemia umie go wydobyć, z bólu robi kompost, z którego wyrasta nowe. Dlatego właśnie w oczyszczaniu najważniejsza jest ziemia, bo nie odrzuca, nie walczy, nie ocenia, przyjmuje i przemienia, a prawdziwe uzdrowienie to nie pozbycie się ciężaru, lecz jego przemiana w mądrość. W kolejnym odcinku opowiem Ci, jak ziemia leczy, jak przyjmuje i przetwarza ciężką energię i jak możesz świadomie współpracować z jej cyklem, żeby Twoje ciało, emocje i aura znów zaczęły oddychać jednym rytmem. Jeśli czujesz, że ten przekaz Cię uziemił, zostaw w komentarzu swoją datę urodzenia, powiem, jak Twoja osobista ziemia objawia się w Twojej matrycy i jak możesz ją wzmacniać. A jeśli chcesz wesprzeć tę przestrzeń, wejdź na www.lunaris.wroclaw.pl lub ofiaruj symboliczny gest wdzięczności przez Buy Coffee To. Niech ziemia trzyma Cię spokojnie, niech wchłonie wszystko, co obce i przypomni Ci, że oczyszczanie nie jest walką, jest powrotem do domu.